Jeżeli ten dowcip, śmieją się z niego prawnicy, opowiadają go sobie prawnicy, to to jest straszne.
To to jest straszne.
Takie ruchy jak ten, który wykonał pan prezydent, to jest dosyć przełomowe, bo to jest kubeł lodowatej wody na rozgrzane głowy. Polscy sędziowie są niezależni, jak sami czasem mówią, są niezależni i od prawa, i od rozumu, i od zdrowego rozsądku. Jeżeli Żurek mówi wszyscy won i chce wyrzucić trzy i pół tysiąca sędziów z zawodu, po drugiej stronie siada pan minister Woś i mówi wszyscy won, więc rozumiem, że mówi o tych czterech i pół tysiąca sędziów, którzy zostali awansowani bądź nominowani w oparciu o poprzednie przepisy. No tak my nigdzie nie dojdziemy. Nie sądzę, żeby Grzegorz Braun w ogóle chciał wchodzić do rządu. On woli taką politykę mistyczno-prorocką prowadzić, niż zajmować się konkretami.
Ja krytykuję premiera za to, że ciągle wpisuje zabawne rzeczy, bo nie taka jest jego rola, ale jak już wpisał, to na marszu, to, że na marszu partię posłów Mentzena, Wiplera, Brauna i Fritza wysłałem <laughs> do Berlina, było nawet zabawne. Nie wiem, no zabawa z nazwisk niezbyt śmieszna, ale z niemieckich nazwisk w kontekście Tuska w Berlinie, no niech pan się odniesie, bo ja zagadam całą audycję.
To, że mamy niemiecko brzmiące nazwiska, nie sprawia, że ktokolwiek kwestionuje to, że mamy polskie serca i Polskę w sercach. A problem z panem premierem Donaldem Tuskiem jest taki, że przez lata prowadził politykę polską i europejską w ramię w ramię z Angelą Merkel, z obecną szefą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen. I to nie jest polityka propolska, ani nawet proeuropejska. Finalnie nawet nie jest i do końca proniemiecka, bo Niemcom właśnie się sypie gospodarka, ale on to wszystko tworzył, współtworzył, więc wolelibyśmy, żeby szkodził Niemcom niż Polsce i żeby swoje pomysły gospodarcze i społeczne w Niemczech wprowadzał, a nie w Polsce, bo nam to, nas po prostu na to nie stać. Co on robi?
Karol, Karol Nawrocki wydaje się być tym, o którym tak często piszą publicyści. Bo o czym piszą publicyści? Kto będzie następcą Jarosława Kaczyńskiego? Jest już długa lista tych następców. A on po prostu jest. To Nawrocki.
Jeżeli Karol Nawrocki wygra drugą turę, drugą turę, no wygra drugą kadencję jako prezydent, ale, ale jeżeli wygra drugą kadencję jako prezydent, to bez wątpienia dla tamtej części sceny politycznej, tego obozu postpisowskiego, bo to już wtedy będzie obóz postpisowski.
Może już w pierwszej turze wygra w pierwszej Ja nie o podpisowski pytam, tylko o Konfederację.
Jeżeli chodzi o Konfederację, to mamy dwóch liderów, oni się nazywają Mentzen i Bosak. A to, że z sympatią odnosimy się chyba wzajemną do pana prezydenta, to insza inszość.
Będzie następcą Kaczyńskiego Nawrocki? Niech pan powie tak, tak lub nie.
Myślę, że ma, myślę, że ma największe szanse.
A Szymon Hołownia kim będzie za te dwa lata? Czy ma na coś szansę?
Szymon Hołownia będzie Jednym z wielu byłych polityków.
Jak to byłych? To przecież jeszcze młody facet.
Jest młody facet, ale wydaje mi się, że człowiek, który postawił wszystko na jedną kartę, że zostanie prezydentem, bo tylko to tłumaczy tak słabą umowę, którą zawarł koalicyjną.
Pana wieku.
Sprzedał wszystko za to, że jak mu się wydawało, dzięki marszałkowaniu Sejmu zostanie prezydentem. Nie został. Nie ma planu B, nie chce kierować własną partią, którą założył i wprowadził do parlamentu. Klub mu się rozpada.
No mógł się znudzić po prostu, wie pan.
No, myślę, że mógł odkryć, że polityka taka, jaka ona jest, to nie jest jego dyscyplina sportu, że jest lepszy w innych rzeczach i lepiej się czuje w innych e, obszarach. I on chyba nie chce funkcjonować w polityce taka właśnie, jak ona jest.
To no, ostatnie, a, nie jest, a czasu na odpowiedź nie jest bardzo dużo. Karol Nawrocki zawetował w pewien sposób, to przenośnie, przenośnie mówiąc, czterdziestu sześciu sędziów. Myśli pan, że to jest dobry krok w stronę naprawy polskiej praworządności?
Myślę, że to jest bardzo dobry krok, ponieważ pokazuje, że ludzie, którzy wprowadzają anarchię, odmawiają prawa sądzenia innym sędziom, bo im się oni nie podobają, przez najbliższych pięć lat, a być może dziesięć lat będą w sądach, w których są, czyli w rejonowych albo w okręgowych, nie dostaną awansu, ponieważ tego rodzaju aktywność, czyli kwestionowanie obowiązującego prawa w Polsce nie jest mile widziane przez głowy państwa i słusznie.
Wiele osób, tutaj mówię o publicystach czy osobach z branży dziennikarskiej, mówi, słuchajcie, tematy prawne w Polsce nikogo nie ruszają. To jest troszkę tak jak bezpieczeństwo i higiena pracy w czasach mojej młodości, czy jeszcze za socjalizmu. No niby ważny temat, tylko wszyscy ziewają od, od samego szyldu. No ale przecież potem mamy sprawę rozwodową, mamy potem konflikt, konflikt o działkę z sąsiadem, czy o wóz asenizacyjny, który nie przyjechał na czas i ponieśliśmy z tego powodu straty. I, i potrafimy czekać na, na wyrok półtora roku, trzy, cztery, czasami dziesięć.
Błagam, dziesięć raczej.
I na dodatek prawnicy sami mówią, przynajmniej off the record, kłopot polega na tym, że wyroki sądu są nieprzewidywalne. Jak to pytam? No to chyba dobrze, samodzielność sędziowska, autonomia. No, samodzielność tak, ale w zasadzie w wielu sprawach są takie moduły i sędziowie powinni dość odruchowo w, bardzo, w podobnych sobie sprawach dość podobnie decydować i właściwie adwokaci, zanim zacznie się rozprawa, to wiedzą, jaki będzie wyrok. A w Polsce naprawdę czekasz do ostatniej chwili na gwizdek sędziego, bo jeszcze może być dogrywka.
Bo w Polsce sędziowie są niezależni, jak sami czasem mówią, są niezależni i od prawa, i od rozumu, i od zdrowego rozsądku. I na tym polega to, że czasami jest jasne, że, że, że ktoś powinien wygrać, ktoś powinien przegrać, a to jest jak w tym dowcipie, jak siedzi sobie dwóch, dwóch, dwóch sędziów i piją kawusie, nagle podchodzi do jednego z nich pan i mówi: proszę pana, ale pański pies mnie pogryzł, będę pana pozywał. Ile pan chce odszkodowania za to, żeby nie iść do sądu?
A on mówi tysiąc złotych. No to gościu wyjmuje pieniądze, płaci mu i ten drugi zdziwiony mówi go, kolego, przecież ty nie masz psa. Mówi, no wiem, ale sprawa trafi do sądu, nie wiadomo jak to się zakończy. Jeżeli ten dowcip, śmieją się z niego prawnicy, opowiadają go sobie prawnicy, to to jest straszne.
To to jest straszne. Tak, to jest.
No później są takie potwory jak para, która do dwudziestu trzech lat próbuje się rozwieść. dwadzieścia trzy lata trwa sprawa <laughs> rozwodowa. Ludzie nie żyją z sobą, nie mają zbyt dobrych relacji. dwadzieścia trzy lata próbują się rozwieść. Tak jest prowadzona sprawa rozwodowa. I konsekwencje tego, co robi obecny minister sprawiedliwości, mogą być straszne dla obywateli, bo tak zwani neosędziowie, czyli ludzie, panie i panowie, którzy zdaniem sędziego Żurka, byłego sędziego, teraz ministra, polityka, nie są sędziami, tylko neosędziami, wydali w Polsce już dziewięć milionów wyroków. I co zrobiłby polski obywatel, gdyby się dowiedział, że rozwiódł się cztery lata temu, wstąpił w nowy związek małżeński, ale rozszył ten poprzedni jego związek partacz, który nie był do tego uprawniony i co nagle się dowiaduje, że jest bigamistą, że tego rozwodu nie było, bo ten pan był neosędzią i co?
Wie pan, e, taka komiks, komiksowo-serialowa...
Się okazuje, że ma dwie żony? W takim świecie chcemy żyć? Z tego się można śmiać, ale konsekwencje tego, że, na, że ktoś mówi dziewięć milionów nielegalnych wyroków wydało trzy tysiące osób, trzy i pół tysiąca osób.
Nie, nie. Tak jeszcze nikt nie mówi, żeby być prawdą, żeby być prawdą, chodzi o niektóre z tych wyroków, ale zgadzam się, że samo szukanie tych wyroków w dziewięciu milionach zajmie nam kolejne pięć lat.
Nie, oni mówią, że to nie są sędziowie, ale, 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 ale mówienie, jeżeli mówisz, że ktoś nie jest sędzią i chcesz go wyrzucić z zawodu, bo nie jest i nigdy sędzią nie był, chcesz dzielić ich na listy żółte, czerwone, czyli od razu do wylotu albo do sprawdzenia pogłębionego.
Ale jeszcze będą zielone też grupy, to chyba te...
Zielone to są ci, którzy byli wcześniej, ci są najlepsi, nawet jeżeli w stanie wojennym zostawali sędziami i zajmowali się wybieraniem praworządności socjalistycznej.
No właśnie, ci, ci dobrzy. A to taka podgrupa, podgrupa zielone w czarnych okularach.
Ci są, ci są najlepsi, ci są, ci są, ci są mucha nie siada, ci są mucha nie siada sędziowie. Ci, którzy właśnie Rada Narodowa ich zatwierdzała na sędziów w czasach słusznie minionych. Ci są jedyni pewni, stabilni i porządni. Reszta jest podejrzana.
Oddajmy głos panu prezydentowi w tej samej sprawie.
Brutalny morderca z Puszczykowa, morderca swojej żony i dwójki dzieci nie został skutecznie skazany, bowiem jedni sędziowie kwestionowali status drugich. Nie od tego są sędziowie w Rzeczpospolitej, żeby zajmować się statusem swoich kolegów, ale od tego, aby zgodnie z nominacją prezydenta, zgodnie z konstytucją i zgodnie z polskim prawem wydawać wyroki. Do tragedii doszło także w Kołobrzegu. Brutalny morderca trzech osób nie został skutecznie skazany, bowiem jedni sędziowie kwestionowali status drugich sędziów, podczas gdy wszyscy byli sędziami nominowanymi przez prezydenta Rzeczpospolitej.
No, mocny i chyba celny strzał. Tak uprzedzę pana odpowiedź, która na pewno będzie taka sama, że to mocny i celny strzał.
Tak, no dla mnie sytuacja, w której próbuje się zakwestionować prawo do sądzenia trzech i pół tysiąca sędziów na osiem tysięcy sędziów w Polsce, gdy mamy dwa tysiące prawie wakatów sędziowskich, to jest jakby ktoś chciał wsadzić w powietrze połowę wymiaru sprawiedliwości, który i tak jest kulawy, którym sprawy trwają bardzo, bardzo długo i nie da się z dnia na dzień uzupełnić pięć i pół tysiąca wakatów na dziesięć tysięcy niespełna sędziów, a do tego mniej więcej chcą prowadzić ludzie toczący wojnę w wymiar sprawiedliwości. I takie ruchy jak ten, który wykonał pan prezydent, to jest dosyć przełomowe, bo to jest kubeł lodowatej wody na rozgrzane głowy i każdy rewolucjonista, anarchista, który mówi, że połowa jego kolegów to są nie sędziowie, tylko nie wiadomo w sumie kto i niech oni sobie stąd pójdą, każdy, kto coś takiego zrobi, będzie przez najbliższe pięć lat w tym swoim sądzie siedział bez szans na awans, a gdy Karol Nawrocki wygra, jeżeli wygra kolejną kadencję, to będzie dziesięć lat bez szans i perspektywy na awans, dlatego że ktoś postanowił być rewolucjonistą i kontestować prawo do pracy swoich kolegów z grupy zawodowej. Więc to jest dosyć duży wstrząs. Ja widzę, jak delikatnie komentuje to będący bardzo pozytywnie nastawiony do obecnego rządu, a negatywnie do poprzedniego szef Krajowej Rady Adwokackiej i iluś takich profesorów, którzy mocno krytykowali poprzednie rządy. Teraz mówią, no nie, moment, do którego dobrnęliśmy, gdy, momenta, gdy mechanizmami nieprawnymi i bezprawnymi próbuje się przywracać praworządność, to tak być nie może i musimy zacząć pracować nad kompromisem na wyjście z tego bagna.
Tylko wie pan, do, do, do tanga trzeba dwojga, jak, jak mówi nam klasyk, to, a w tym wypadku nawet troszkę więcej by się tancerzy przydało, dlatego że i polityków różnych grup trzeba by przy jednym stole podtrzymać i to dość długo, <laughs> jak w konklawę. W pewnym momencie przestać już karmić i, i poić, żeby szybciej do, doszli do, do, do konkluzji. Ale też i zwaśnione grupy prawników. I ja tego nie mówię ironicznie, to znaczy jak w grę wchodzą emocje bardzo duże i bardzo dużo przekonania, że nasza sprawa jest zupełnie słuszna i całkowicie święta, nie to, co <laughs> sprawa tych drugich, to no, pamiętamy, jak było ze stanem wojennym. Musiało lata minąć, żeby wygasły emocje ścigających i ściganych. W tym wypadku może one nie są aż tak...
Musieli umrzeć, w większości przypadków musieli umrzeć ci, którzy byli ścigani.
W niektórych przypadkach. No ale tutaj może nie czekajmy aż tak długo, bo jednak tutaj się nie strzela do ludzi, nie zamyka ich w więzieniach z bardzo licznymi wyjątkami i nie jeżdżą czołgi, więc to, to po prostu musi trochę potrwać. Tylko pytanie, czy pan prezydent udźwignąłby stworzenie takiego forum, takiego okrągłego stołu, skoro sam pozycjonuje się, używając współczesnego słowa, jako strona w tym sporze. I to taka strona jak Zeus gromowładny, buch, buch piorunami.
To jest potrzebny, jakby to źle nie brzmiało, i okrągły stół, i w pewnych obszarach gruba kreska. Ponieważ jak będziemy przechodzili od rozliczeń do rozliczeń, wszystkich was posadzimy, wszyscy won, to były hasła, które były wznoszone na ostatnim tym kongresie programowym Prawa i Sprawiedliwości. Więc jeżeli Żurek mówi wszyscy won i chce wyrzucić trzy i pół tysiąca sędziów z zawodu, po drugiej stronie siada pan minister Woś i mówi wszyscy won, więc rozumiem, że mówi o tych czterech i pół tysiąca sędziów, którzy zostali awansowani bądź nominowani w oparciu o poprzednie przepisy. No tak my nigdzie nie dojdziemy. My musimy bardzo wiele zmian przeprowadzić, żeby polski obywatel miał prawo do sądu szybko, sprawnie i sprawiedliwie. Ja nie miał poczucia właśnie, że gra w loterię. Poważni, dobrzy prawnicy mówią mi, że porzucili ten zawód albo zmienili sposób jego wykonywania, ponieważ w sądzie widzieli, że ich pisma procesowe są w ogóle nieczytane, że sędzia przychodzi na rozprawę i nie czytał albo bo nie chciał, albo nie, bo nie miał czasu, bo mu za dużo wrzucają spraw, albo bo nie musiał i nie ma takiej kultury czytania, że podczas rozprawy zobaczy, jak komu z oczu patrzy i co mu z tych spraw wynika, tak?
Mamy już pięć, ponad pięć lat od, od decyzji Trybunału Konstytucyjnego w sprawie y, tego daleko idącego utrudnienia y, możliwości aborcji w Polsce. I tak się składa, że w ostatnich dniach Europejski Trybunał Praw Człowieka podjął decyzję w sprawie skargi Polki, która w momencie ogłaszania przez nasz Trybunał Konstytucyjny tego postanowienia była w trzynastym czy, czy, czy czternastym tygodniu ciąży i ciąża była właśnie prowadząca do, do zespołu Downa, narodzin dziecka, trisomii, jak się dzisiaj bardziej medycznie i słusznie chyba mówi. I ta skarga, no jak widać, mieliła się dość długo w Europie, a przyniosła taki efekt, że podobnie jak w niektórych innych sprawach skargi z Irlandii, z jakiegoś państwa, którego teraz nie pamiętam, Europejski Trybunał Praw Człowieka stanął w takiej oto, po tej stronie, że tak polskie prawo naruszyło artykuł ósmy Konwencji Praw Człowieka Europejskiej i należy się, należała się możliwość zrobienia tej aborcji, która ostatecznie została dokonana w Holandii po prostu prywatnymi środkami. Sprawa była, jest i będzie zawsze bardzo delikatna, dotyczy bardzo trudnych decyzji życiowych. Ani pan, ani ja zresztą nie jesteśmy kobietami, więc jakiś poziom tej decyzji akurat no, nigdy nie będzie nas dotyczył, prawda? Choć byśmy byli bardzo empatyczni w stosunku do, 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 do żon, czy, czy partnerek, czy córek, prawda, oczekujących dziecka. No ale pana jako wybitnego jednak posła, znanego też, chcę zapytać o zdanie. Co mamy z tym zrobić, z tym Europejskim Trybunałem Praw Człowieka, bo to nie jest głos doradczy, to jest głos, który Polska powinna implementować.
Moim zdaniem, jeżeli tak to będzie wyglądało, to spełni się to, o czym mówił kilka tygodni temu Donald Tusk, czyli Polska wypowie Europejską Konwencję Praw Człowieka i nie tylko Polska. I tych powodów...
Donald Tusk pewno z innych powodów, prawda?
A, ale on powiedział z bardzo podobnych powodów, a z jednego tego samego, że Europejski Trybunał Praw Człowieka wychodził poza swój mandat i zajmuje się sprawami, dla których nie był powołany i których nie ma w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. To, że ktoś sobie uzurpuje pewne uprawnienia w ramach tak zwanego aktywizmu prawniczego, czyli robi rzeczy, bo a nuż siądzie, a nuż się uda, które wychodzą poza to, po co został powołany, w pewnym momencie jest na tyle irytujące, że mówisz, dobra, nie chcę w tym uczestniczyć. Powody, dla których Donald Tusk mówił o wystąpieniu z Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, to jest orzecznictwo Trybunału E T P C, tak zwanego, dotyczące migrantów i wykoncepowanie konceptu tak zwanych pushbacków, czyli karania państw za to, że bronią swojej granicy i że człowiek, który nielegalnie próbują przekroczyć, przekroczyć, wypychają do kraju, z którego się przedarł przez granicę.
No, to właśnie są pushbacki, które były zawsze nielegalne w ustawodawstwie europejskim.
I oni mówią, nie, to jest niedobre, nielegalne, bo tak mówi Europejski Trybunał Praw Człowieka.
No tak, no tak mówi.
I prawnicy, i prawnicy, yy, którzy się tą tematyką zajmują, mówią, że faktycznie, jeżeli Europejski Trybunał Praw Człowieka nie zmieni linii orzeczniczej dotyczącej takich przypadków, to masowo będzie w tym wymiarze ignorowane jego orzecznictwo i w pewnym momencie ludzie politycy, to ludzie politycy powiedzą, po co trzymać tą fikcję?
No to rządy prawa czy rządy ja wiem lepiej?
Mamy w Unii Europejskiej, w Europie inne mechanizmy gwarantujące prawa człowieka, mamy konstytucje, które gwarantują prawa człowieka i powody, dla których podpisywano siedemdziesiąt lat temu taką konwencję jak Europejska Konwencja Praw Człowieka, są już byłe, a koniec końców y, wygląda tak, że mamy Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy i mamy ciała, w których są tak demokratyczne, praworządne i miłujące prawa człowieka państwa jak Federacja Rosyjska, Białoruś i tak dalej. No i
Ponieważ wie pan, internet ma kłopoty z sarkazmem, to może zaznaczmy, że to prawdopodobnie pan ironicznie mówił.
tak, to był wielki sarkazm, wielki sarkazm. Po prostu to jest ciało jeszcze bardziej archaiczne, jeszcze bardziej niedziałające niż O N Z. I ogólnie te międzynarodowe instytucje są sobie takimi drogimi forami na drogą turystykę. Ktoś sobie tam zostanie ambasadorem raz na rok, albo ileś miesięcy się tam zgromadzą, zjadą i wyjdzie taki Donald Trump i powie: wszystko, co tu robicie, jest oszustwem i to, i to zasadniczo jest martwa ta instytucja. Dziękuję, do widzenia. A poza tym przez kilka ostatnich dekad została opanowana przez Chińczyków, bo oni budują sobie wpływy w krajach azjatyckich, afrykańskich, nagle z Rosjanami, z państwami bratnimi typu Brazylia i z Ameryki Południowej. Nagle się okazuje, że taka oś BRICS, czyli kraja, który, który głównymi jednak takimi spoiwami są Rosja i Chiny, że to oni mają większość w tych organach międzynarodowej ochrony praw człowieka. Jest to absurdalne, ale to jest fakt. Tak, to jest matematyka.
No a jeszcze w Europejskim Trybunale Praw Człowieka jeszcze nie.
W Europejskim, w Europejskim Trybunale Praw Człowieka <coughs> siedzą osoby bardzo ideologiczne, które mają bardzo ideologiczną swoją wizję i chcą tego rodzaju orzecznictwem zmieniać de facto konstytucyjne ramy funkcjonowania krajów członkowskich, które nie takie mają prawo, jak to, który próbuje wywieźć z bardzo krótkiej i bardzo zwięzłej deklaracji bardzo wiele przepisów, których tam nie ma, wywiedziono i tym się zajmują ci ludzie. Czy my temu postawić tamę?
Donald Tusk w tym memie, tym, przepraszam bardzo, wpisie, w którym między innymi potraktował sprawę nazwisk, no, no, ja powtórzę, że to nie jest takie specjalnie, wydaje mi się, fortunne, <laughs> bawi się nazwiskami, ale napisał też, że niezabawne jest to, że dla maszerujących w Marszu Niepodległości wrogami były Zachód, Unia Europejska i Ukraina, nie Rosja.
Nie słuchałby...
Ponieważ szedł pan w tym marszu, niech pan powie, Zachód, Unia Europejska, Ukraina złe, Rosja dobra?
Bardzo, bardzo yy, przegapił bardzo dobre i mądre i doniosłe wystąpienie marszałka Krzysztofa Bosaka, podczas którego Krzysztof Bosak przypominał i wskazywał, że nasze największe egzystencjalne zagrożenie w chwili obecnej jest na wschodzie i jest tym zagrożeniem rosyjski imperializm. Więc Donald Tusk, jeżeli był jakikolwiek przekaz oficjalny dotyczący Wschodu i Rosji, to był piętnujący to, co robi Rosja i to w bardzo dobrej mowie na otwarcie marszu wyartykułował Krzysztof Bosak i bardzo wielu przedstawicieli takiej, można powiedzieć, komentariatu liberalnego zauważyło to, że bardzo jasno, twardo się wypowiedział, a nawet środowiska bardzo radykalne, które też biorą udział w marszu, miały bardzo mocno antyrosyjskie hasła, e, obrażające między innymi naszego byłego kolegę Grzegorza Brauna, bo tam cała kolumna skandowała hasła. No nie będę ich powtarzał, ale takie, jeżeli, jeżeli ludzie w kominiarkach, którzy nie, nie mają poglądów ani centrowych, ani liberalnych, skandują obraźliwie, niesprawiedliwie, moim zdaniem, ale skandują Grzegorz Braun, ruski klaun, to to nie są te słowa, które słyszał Donald Tusk podczas tego marszu.
No, śmiało, śmiało.
Tam było bardzo wiele jasnych akcentów i, i akcentów prorosyjskich tam nie było. To, że byli na przykład zaproszeni przez polityków PiSu, jacyś działacze prawicy zachodnioeuropejskiej, która pod wieloma, pod dwoma względami fundamentalnie różni się od polskiej prawicy, bo jest po pierwsze bardzo często prorosyjska i to jest dosyć powszechne, czy to są Włochy, czy to są Niemcy, czy to jest Wielka Brytania, czy to jest Hiszpania, mają inną perspektywę niż my i musimy jako Polacy im tłumaczyć, dlaczego nie jest tak fajnie, jak się niektórym wydaje w białej, europejskiej, konserwatywnej Rosji. Tam nie jest naprawdę fajnie. A druga rzecz, której się od nich fundamentalnie różnimy, to jest stosunek do Izraela, polityki Izraela, bo dla nich to jest po prostu Izrael, to jest wielka tarcza, która nas e, chroni przed zalewem islamskiej dziczy i dlatego Izrael spoko, wszystko co robią jest spoko. A dla nas nie jest spoko ludobójstwo w strefie Gazy i to, co się e, tam dzieje, jest bardzo niespoko. My to piętnujemy. To są dwie kwestie, w których my się fundamentalnie różnimy od praktycznie wszystkich europejskich, e, zachodnioeuropejskich partii prawicowych.
A, a, tylko proszę o krótką odpowiedź, bo wiem, że jesteście o to zawsze pytani, w związku z tym macie piękne setki w głowach. A z PiSem jak to będzie? No rozumiem, że z prawicą europejską może być trochę trudno, a z PiSem będzie łatwo?
PiS to nie jest prawica.
A, czyli będzie łatwo, <laughs> bo najgorzej to z przyjaciółmi się człowiek żre, prawda? A takimi półprzyjaciółmi czy nieprzyjaciółmi to się nie żre, tylko robi interesy.
Są w PiSie politycy prawicowi, ale fundamentalnie powody, dla których różnimy się od PiSu, są równie poważne, jak te, dla których różnimy się od P O i z kimkolwiek mielibyśmy, musielibyśmy zawierać koalicję za dwa lata. Jeżeli będziemy odpowiednio silną mieli reprezentację, to będą bardzo, bardzo trudne rozmowy i dla tamtych stron, i dla nas, ponieważ my będziemy chcieli się na jak większą liczbę konkretów do wykonania w jak najkrótszym czasie umówić, a nie na o, ogólny podział państwa, zasobów, majątku, spółek, czyli tego, co tygrysy te starszej daty lubią najbardziej. My mamy inne podejście do polityki. My jesteśmy formacją kadrową i niewielką i naprawdę my jesteśmy za likwidacją wielu stanowisk, a nie ich obsadzaniem, bo nawet gdyby trzeba było, to nie bardzo mielibyśmy tych ludzi, których chcielibyśmy w te miejsca, których naszym zdaniem nie powinny istnieć, pakować.
A z Grzegorzem Braunem raczej wolałby pan koalicję, czy z Jarosławem Kaczyńskim?
Nie sądzę, żeby Grzegorz Braun w ogóle chciał wchodzić do rządu. On woli taką politykę mistyczno-prorocką prowadzić, niż zajmować się konkretami i nudnym podpisywaniem papierów, podejmowaniem decyzji, wydawaniem decyzji administracyjnych, bo albo kontestujesz system nie dając żadnych innych narzędzi niż te, które czasami sama trzeba zmodyfikować, albo przygotowujesz się, że wchodzisz do ministerstwa i będziesz wydawał rozporządzenia, będziesz wydawał decyzje administracyjne, tych ludzi zwolnisz, tych zatrudnisz i będziesz po prostu rządził. Wejście do budynków, w których trzeba podpisywać papiery, to dla niektórych charyzmatyków jest bardzo trudne wyzwanie i oni nie chcieliby się z nim zmierzyć. Ja sobie nigdy na przykład nie wyobrażałem, żeby ministrem czegokolwiek był Janusz Korwin-Mikke, bo on po prostu bardzo nie lubił e, formalności. A jednak e, współczesne państwo to są procedury, formalności e, i to są rzeczy no, trudne.
Uważam Szymona Hołownię za beznadziejnego polityka i tragicznego negocjatora. Pomimo tej krytycznej oceny uważam Hołownię za bardzo dobrego marszałka Sejmu. Jako opozycja czułem się traktowany uczciwie. To Sławomir Mentzen w ciekawym wpisie na temat byłego już marszałka Sejmu. Pana zdanie jest jakie?
Chciałem podpisy, pisać cokolwiek, ale podałem po prostu ten wpis, bo w stu procentach zgadzam się z tym, co napisał Sławomir Mentzen. Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu naprawdę fair traktował opozycję, dawał nam szansę występować, udzielał nam głosu, dbał o uczciwe reguły gry, a jako polityk nie osiągnął żadnego z celów. Ja nawet się zastanawiam, jakie on miał cele, bo zebrał ludzi takich od sasa do lasa, od bardzo lewicowej pani minister Pełczyńskiej po bardzo liberalnego w kwestiach gospodarczych Ryszarda Petru. To jest formacja od sasa do lasa niespójna, nie mająca wspólnej wizji tego, co trzeba robić w Polsce i może dlatego oni nic nie zrobili w tym Sejmie, nic istotnego i zauważalnego. Nic, kompletnie nic.
Teraz marszałkiem będzie, jak to mówią, jak to mówią koledzy, komunista Włodzimierz Czarzasty. Ja pamiętam pana Włodzimierza z czasów, kiedy był jeszcze młodym człowiekiem i wręcz, <laughs> że komunisty było tam tyle, co diabła siarki w główce od zapałki. Będę cytować lalkę.
Adrian Zandberg o takich ludziach mówi czerwona burżuazja raczej, czyli ludzie, którzy budowali kapitalizm na wpływach koleżeńskich z czasów, kiedy działali w organizacjach młodzieżowych komunistycznych.
No raczej tak. Pragmatycy. Przed, przed wojną byliby w sanacji, no, a po wojnie akurat nie było sanacji, albo ktoś inny.
Jedni przypadkiem wylądowali w ruchu społecznym A W S, inni wylądowali w S L D.
Boi się pan, boi się pan, że ta tolerancja wobec opozycji obniży się, będzie gorzej w Sejmie za Czarzastego?
Jedni drodzy robili biznesy, tak? Zobaczymy, jeżeli tak będzie, to, to będzie bardzo mało stabilny marszałek. Zresztą to teraz się część osób zastanawia, czy on nim faktycznie zostanie, czy ktoś tu nie Wywinie psikusa. I to, że wymuszono na Szymonie Hołowni rezygnację, żeby nie było tak naprawdę konstruktywnego wotum przy zmianie marszałka, bo to mogłoby nie przejść, część osób wyjęłoby kartę, tak dalej, to byłaby dru-, dru-, drugi klops, to oni mu kazali teraz, wczoraj zrezygnować, podpisać rezygnację, żeby było jasne, że Czarzasty nie musi kandydować przeciw Hołowni, tylko kandyduje do pustego stanowiska, bo się po prostu większość rządowa bała, czy coś tu się nie odwali. Mało stabilny marszałek. Zresztą to teraz się część osób zastanawia, czy on nim faktycznie zostanie, czy ktoś tu nie wywinie psikusa. I to, że wymuszono na Szymonie Hołowni rezygnację, żeby nie było tak naprawdę konstruktywnego wotum przy zmianie marszałka, bo to mogłoby nie przejść, część osób wyjęłoby kartę, tak dalej, to byłaby dru-, dru-, drugi klops, to oni mu kazali teraz, wczoraj zrezygnować, podpisać rezygnację, żeby było jasne, że Czarzasty nie musi kandydować przeciw Hołowni, tylko kandyduje do pustego stanowiska, bo się po prostu większość rządowa bała, czy coś tu się nie odwali.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.